Z festiwalem zetknęłam się od jego powstania, czyli od 1974 roku i w zasadzie byłam na każdym, to znaczy pamiętam festiwale 74, 75, 6, 7, 8 i 9. I myślę, że troszeczkę też mam takich wspomnień największych z festiwali, w których nagrywaliśmy i pokazywaliśmy Widma i Mildę i Niołę. Takie dwa poematy. Mam nadzieję, że to nigdy nie umknie mi z pamięci, dlatego że atmosfera wtedy była naprawdę cudowna. Sam amfiteatr na Kadzielni budził już taką i grozę, i zaciekawienie, i była wspaniała atmosfera. Natomiast co mi jeszcze utkwiło? Utkwiło mi to, że festiwale były bardzo radosne. To było takie spotkanie młodzieży. My występowaliśmy jako Centralny Zespół Artystyczny Związku Harcerstwa Polskiego wraz poza konkursem i poza konkursem jeszcze występował inny zespół, mianowicie Gawenda. Natomiast wszystkie inne zespoły brały udział w konkursie, no ale to było spotkanie takie niezwykle radosne, niezwykle kolorowe, niezwykle spontaniczne. I to całe miasto właściwie Kielce żyło tym festiwalem. I myślę, że nie tylko miasto Kielce, ale również całe województwa, ponieważ my jako zespół dawaliśmy również koncerty w innych miastach. Pamiętam, że jeździliśmy do Radomia, do Ostrowca, do Skarżyska i do Jędrzejowa, zwiedzając oczywiście również i te miasta. Było to dla nas niezwykłe, niezwykłe przeżycie. I no, tego się chyba nigdy nie zapomni, dlatego że było to takie naprawdę wielkie święto młodzieży. Troszeczkę jestem zaskoczona, że po tylu latach znowu w tym roku, w lipcu, odwiedzę Kielce. W międzyczasie byłam w Kielcach, nie trafiłam nigdy na festiwal, ale te wszystkie miejsca odwiedziłam, te wszystko odżyło w pamięci. I myślę, że to też będzie ten lipiec 25, będzie dla mnie takim powrotem do lat młodzieńczych, bo ja wtedy miałam w 74 roku, no byłam młodą dziewczyną i to na pewno odżyje. I bardzo jestem ciekawa, jak w tym roku będzie wyglądał festiwal.
Nie mogę się już doczekać, szczerze mówiąc, tego powrotu, dlatego że jest to troszeczkę dla mnie zaskoczeniem, że jestem zaproszona. W ogóle jest dla mnie zaskoczeniem, że znowu śpiewamy. <laughs> I to jest może największa moja radość, bo po tylu latach znowu śpiewać i znowu w tym samym zespole i znowu z tymi samymi przyjaciółmi, to jest to niezwykła frajda i to się chyba rzadko zdarza, bo coś takiego, że coś, co było, wiadomo, że nie wróci, prawda? Ale ta nowa siła, która w nas w tej chwili wstępuje, żeby śpiewać, żeby dawać odbiorcom radość, to jest chyba coś najpiękniejszego, co mnie może w życiu teraz właśnie w tym życiu spotyka, w tym momencie mojego życia spotyka.